Już za mało lata wkroczyłem do tego świata, gdy motorynkę kupił mi tata.
Sprawdźmy, co odpalić WSK.
Minęły lata, z małego brzdąca wyrósł pasjonata. Tak sezon za sezonem mija, rok za rokiem kilometry nabijam. Zamiast siedzieć pod blokiem, a ty siedzisz przed TikTokiem. Paluszkiem scrollujesz, wypociny swe wylejesz, jakiś film skomentujesz, lepiej się poczujesz. Proszę przestań, ja tu tylko spełniam marzenia tego małego dziecka. Prosta bez końca, gaz do odcięcia, winkle pokonane, zwiedzone ciekawe miejsca. Już za mało lata wkroczyłem do tego świata, gdy motorynkę kupił mi tata. Tata, minęły lata, z małego brzdąca wyrósł pasjonata. Już za mało lata wkroczyłem do tego świata, gdy motorynkę kupił mi tata.
Sprawdźmy, co odpalić WSK.
Minęły lata, z małego brzdąca wyrósł pasjonata. Tak sezon za sezonem mija, rok za rokiem kilometry nabijam. Zamiast siedzieć pod blokiem, a ty siedzisz przed TikTokiem. Paluszkiem scrollujesz, wypociny swe wylejesz, jakiś film skomentujesz, lepiej się poczujesz. Proszę przestań, ja tu tylko spełniam marzenia tego małego dziecka. Prosta bez końca, gaz do odcięcia, winkle pokonane, zwiedzone ciekawe miejsca. Już za mało lata wkroczyłem do tego świata, gdy motorynkę kupił mi tata. Tata, minęły lata, z małego brzdąca wyrósł pasjonata.